Mniej więcej rok temu miałem tutaj spotkanie, również takie promocyjne przy okazji wydania Dziewczyn Wyklętych. I wtedy między innymi głos zabrał pan Stanisław Chmura, który opowiedział krótką historię swojej mamy, pani Lidii Chmury z domu Grober.
Greger.
I to już wtedy jeszcze nie miałem pojęcia, że kiedyś powstaną Dziewczyny Wyklęte 2. Nie planowałem tego, ale to już była również taka historia do opisania. Między innymi pan Stanisław opowiedział taką anegdotę, że jego mama jako łączniczka AK podczas operacji Burza oddział tutaj miejscowy partyzancki wyruszył na pomoc powstańczej Warszawie. A jego mama, pana Stanisława, pani Lidia, miała jako łączniczka zawieźć jeszcze broń i amunicję do tego oddziału, które ktoś w ostatniej chwili w jakimś zapomnianym magazynie broni znalazł. I ona rowerem ścigała ten oddział. Myślała, że już, no bo kilka godzin wcześniej żołnierze partyzanci wyruszyli, myślała, że są już daleko, bała się, że nie zdąży ich znaleźć, ale spotkały ich praktycznie zaraz kilka kilometrów za miastem, bo oni, niestety, oni zostali otoczeni przez Sowietów, rozbrojeni. Co prawda Rosjanie puścili ich wolno, ale zakazali maszerowania z odsieczą Warszawie. I to taka anegdota, która mi od razu utkwiła w pamięć i postanowiłem tak właśnie rozpocząć, później już tak postanowiłem tak właśnie rozpocząć rozdział o pani Lidii Groger. Może ja tu.
No właśnie. Może mamy tutaj, gościmy syna. Ja liczyłam, że przywiezie mamę, bo mama też jeszcze w miarę dobrze chyba się czuje, ale mama jest w Sieniawie u córki.
Książka się bardzo podobała, bo ja już, jak pewnie nieliczny, też miałem już okazję przeczytać, a to dlatego, że dzięki panu Szymonowi nadeszła przesyłka z wydawnictwa i do mamy adresowana właśnie z jeszcze ciepłym egzemplarzem. No to wioząc to jeszcze też zaglądałem. Mama oczywiście jednym tchem to przeczytała i to nie raz, i drugi, trzeci, bo mówi, że musi to sobie wszystko, podoba jej się i sobie to jeszcze otworzyć i to przeżywa. No nie będę tu dużo mówił, że z takich powodów, jak tutaj Jacek i Basia mówili, to moja mama też dzisiaj tu nie jest z nami.
Też to przeżywa, też długo mama nie opowiadała o tym i tutaj, jak pan Wincenty wspomniał, dopiero po roku 2000 te osoby po zmianie ustroju jednak się otworzyły, ten czas minął, już może czuliśmy się wszyscy bardziej wolni, że możemy mówić nie bez jakiejś konsekwencji. I wtedy no, dużo ciekawych informacji wyszło, dużo zostało ocalonych od zapomnienia, to jest istotne i właśnie dzięki takim wydawnictwom, dzięki książkom i takim pasjonatom, którzy spisują, jak pan Szymon, to zostanie. Mama bardzo też jest wdzięczna, że to ktoś może przeczytać, że to młodzi się tym interesują. Jest to istotne. Aczkolwiek stale podkreśla, tak jak tutaj już padło w przypadku pani Ziuty, że była tylko łączniczką i robiła to, co w danej chwili uważała, że należy robić. Nie jest to jakieś bohaterstwo, wielkie poświęcenie, po prostu takie były czasy i tak trzeba było działać. No i tak też działała, mimo że doświadczenia czasu okupacyjnego były też okrutne. I brata straciła, który zginął w obozie koncentracyjnym. Ryszard Greger był tutaj szefem wywiadu AK i wiele innych członków rodziny też zostało. No i jeszcze ci, co na Kresach mieszkali, to pojechali na wschód i też i na listach katyńskich, i w obozach w Gułagu byli. Jednak sądziła, że już po tym wyzwoleniu już wróci normalność, jest wojna. No i tutaj właśnie dla młodej osoby, młodej dziewczyny po wojnie to już miała 20 parę lat, bo też wojna ją <clears throat> zastała w wieku jeszcze nastolatki. No okazało się, że to nie skończyło się. Zresztą wiele osób wierzyło, że nadchodzą normalne czasy. Zresztą Wołyniak jako parający się sprawami wojskowymi, żołnierskimi, też w to wierzył. On tu był pierwszym komendantem tworzącej się milicji, żeby porządku pilnować. No ale potem jego też wywozili na Sybir z tego transportu w sposób szczególny. Uciekł i tu wrócił, tylko że już nie na swoją funkcję, tylko znowu do lasu. Więc to były te tragiczne historie i mama też myślała, że już się to życie stabilizuje, że oczywiście część osób na początku tam się ujawniała zgodnie z tymi apelami, że będzie amnestia i tak dalej, żeby się ujawnili, ale potem się okazało to fikcją, więc się nie ujawniano. Zresztą mama niczego się nie obawiała z uwagi na swoją działalność. No nic aż takiego nie zrobiła, jak to mówiła, była tylko łączniczką i byli przeciwko wrogom, którzy byli w Polsce.
Podjęła nawet studia w Krakowie na UJ, no ale potem pomału, pomału oni rozpracowywali, no i zaczęły się różne przesłuchania, rewizje, dom rewidowali z karabinami, pod bronią i tak dalej. No i wtedy się zaczęła już ukrywać, zwłaszcza jak szereg innych osób było aresztowanych, osadzonych, posądzanych, bo tam nie wiadomo co zresztą preparowano te różne oskarżenia, a nieraz ten tak zwany wymiar sprawiedliwości to byli sędziowie po 3-miesięcznym kursie. No takie były czasy, no to na szczęście minione. I później, kiedy już po zmianie ustroju zaczęła opowiadać i myśmy się też o to pytali, no to no nie spisywała tego i tu konkurencji nie będzie żadnej, bo zresztą nie mogłoby być. <laughs> Natomiast rzeczywiście na dyktafon ja dziesiątki godzin tych rozmów nagrywałem, wypytywaliśmy, opowiadała. Mnie też zastanawia, że te osoby mimo tych ciężkich przejść, tak jak i pani Ziuta, są silne, mają ten charakter taki właśnie, nie wiem, z innego materiału, jakaś genetyka inna czy co.
Są silne. Ja to mówię, że to jest przedwojenny materiał.
Przedwojenny dobry materiał, tak. Ale też i ta pogoda ducha taka otwartość, pewien dystans do siebie, więc to jest godne podziwu i do dzisiaj mama ma taki dystans do siebie. Może taką wtrącę anegdotkę, jak tutaj <clears throat> parę lat temu przyjechała taka kuzynka, zresztą tutaj jej mama kiedyś, ona sama tu też mieszkała, córka Ludki Łączyńskiej, do dzisiaj grającej w Wisi z Matysiaków. Tak najdłużej na falach radiowych najdłużej trwająca audycja i ona tam jest osobą, która jest najstarsza i od początku tam gra. No i więc ta jej córka tu przyjechała, która długo nie była, chyba za 20 lat, i do mojej mamy mówi: ciotuniu, no jak ty się świetnie trzymasz, ty się nic nie zmieniłaś przez te kilkadziesiąt lat. A mama od razu powiedziała, natychmiast mówi, no wiesz, aleś mi komplement powiedziała, to już 20 lat temu tak okropnie wyglądałam. <laughs> Ale i dalej ma taki duży dystans do siebie i może to dobrze, to też chyba pomaga znosić różne problemy i trudności. Te różne wspomnienia wojenne oczywiście <clears throat> nie zostały bez...
Ale dla mnie tam w tych wspomnieniach wywarły wrażenie, jak mama była w Fordonie i tam w więzieniu tym dla kobiet, jak opowiadała, jakie tam było życie, to naprawdę.
Tak, tak, bo za to wszystko zresztą mama nie spodziewała się jakiejś tam wielkiej kary. Na dodatek wtedy głosili, że jeżeli będą wyroki do 5 lat, to jest amnestia i w ogóle nie ma żadnego wyroku. No ale oczywiście też sędziowie ferowali wyroki, żeby zawsze były powyżej 5 lat, żeby jednak przynajmniej połowę odsiedzieć. Mama 3,5 roku odsiedziała. Była i w Łańcucie, i w Rzeszowie na zamku, no i później do tego słynnego kobiecego więzienia Fordony, gdzie tam wiele tych fordonianek później kontakty utrzymywało i nawet Już garstka jest żyjących, ale do dzisiaj te znajomości jeszcze są, już teraz takie karteczkami, ale zawsze. No i nie wiem, ja sobie nie wyobrażam, jak można było w takich warunkach żyć, jak to można było przeżyć, jak się nie załamać. No, ciężkie warunki, plus jeszcze tak, no ta wola tego przetrwania.
Jaka była siła, wola życia, nie? Tych kobiet, że...
Dla mamy jeszcze może tym bardziej było to trudne, bo no, o tym to już w ogóle prawie, że nie opowiadała, ale wtedy akurat w 48 była młodą mężatką. I już też myślała, że to życie się już całkiem tak ustabilizuje, ale te różne najścia, te różne na początku takie krótkotrwałe aresztowania, te przesłuchania i te ciągłe chowanie się, ucieczki i tak dalej, to doprowadziły do tego, że i te studia tam przerwała, ale też i o tym w zasadzie to jest mało znany fakt, ale i poroniła pierwsze dziecko. A potem mój tato jako prawnik był służbowo przeniesiony do pracy w ministerstwie. No ale jak żonę aresztowano, jak może być w nowym ministerstwie, w nowym ustroju ktoś, kto ma żonę, która w więzieniu siedzi. Także też no, musiał zmienić tą pracę. Także moja siostra się już, mama wróciła po więzieniu tam do tej Warszawy i tam dalej jeszcze się. Zresztą te represje dotyczyły nie tylko tych samych osób, ale i rodzin. To też wiemy, jak to było, że później tam szereg różnych drzwi było zamkniętych przed rodzinami osób, które, nie wiem, oni to określali, walczyły z ustrojem, którego jeszcze nie było. A takie barwne obrazki, które bardzo łatwo się wchłania, które się czyta, które są oparte rzeczywiście na wydarzeniach prawdziwych. I dobrze, bo widzę, że i młodzież chętnie to czyta i to jest bardzo istotne, żeby ta wiedza o tym, co się działo, o tym, co zawdzięczamy tym poprzednim pokoleniom, to żeby ona trwała, żeby była, bo historię trzeba znać. Dziękuję.
A ja chciałam jeszcze dodać, że o pani Lidce Grögerowej jest również sporo wiadomości w pierwszej części Dziewczyn Wyklętych, bo ona była zaprzyjaźniona z Janką Oleszkiewicz-Przysiężniak i tam jest wspomniany wątek, jak Janka idzie na spotkanie ze swoim z Przysiężniakiem, ze swoim mężem. Wiadomo, że muszą się ukrywać.
Lidka przeprowadza ją takimi tajnymi drogami. Lidka, czyli pani Lidia Chmurowa, pseudonim Marta, ona była sanitariuszką, łączniczką, kolporterką, w ogóle miała dużo różnych tam funkcji i przeprowadzała tą Jankę właśnie najpierw do klasztoru na spotkanie ze swoim mężem, odradzała jej pójście potem do rodziny na święta, bo to były święta wielkanocne. Wielkanocne, nie?
Tak.
I tego. I takie, nie będę mówić, ale no jest wątek właśnie taki na ten temat bardzo interesujący. Także czekamy na trzecią część póki co. Oddaję buławę, że tak powiem. I jeszcze bym chciała, żeby pan coś jeszcze opowiedział, jakieś refleksje. Czy się pan cieszy, że pan do nas przyjechał?
No oczywiście. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Powiem, że pani Ania, między innymi głównie dzięki pani Ani tu zająłem się Leżajskiem czy bohaterkami Leżajska, bo przy pracy nad pierwszą częścią właśnie w internecie znalazłem zdjęcia i dokumenty dotyczące Janiny Przysiężniak, czyli żony ojca Jana. I właśnie na stronie internetowej pani Ani. I mailowo zapytałem, czy mogę wykorzystać te zdjęcia w planowanej przyszłej publikacji. Nie było problemu, ale właśnie wtedy nawiązaliśmy jakiś kontakt, na początku mailowy, później telefoniczny, a w końcu spotkaliśmy się rok temu i to zaprocentowało. Także bardzo dziękuję. No, internet to wielka siła, mimo że zabiera młodym czas, niestety, ale to wielka siła, bo można znaleźć ludzi za oceanem, tak więc...
I ludzi z pasją, o podobnych upodobaniach, nie?
Tak, tak. Ja już będę kończył na koniec, tylko chciałbym jeszcze wspomnieć, że właśnie zauważam na spotkaniach autorskich czy jakichś takich wydarzeniach historycznych typu rekonstrukcje, że młodzież bardzo interesuje się historią Polski, że to jest taka, nie wiem jak to nazwać, może rewolucja to zła nazwa, ale że właśnie przeżywamy taką zmianę tendencji ludzi młodych, że już nie wystarcza, no tak powiem brzydko, chociaż ja bardzo jako dzieciak bardzo lubiłem ganiać za piłką, ale że jest coś więcej, że właśnie chociażby to, że kibice zakładają koszulki biało-czerwone z orłem na piersi, że młodzież nosi koszulki z żołnierzami wyklętymi, że właśnie uczestniczą w tych wydarzeniach, tak jak dzisiaj przed muzeum widzieliśmy grupę harcerzy młodych. Do dzieci, do młodzieży należy przyszłość, więc myślę, że dobrze, że się interesują historią Polski, patriotyzmem.
I tak trzymać dalej. To z mojej strony dziękuję bardzo za spotkanie.